Dzisiaj chcielibyśmy się skupić na wykończeniu podłogi drewnianej i spróbujemy odpowiedzieć na odwieczne pytanie: lakier, olej czy olejowosk? Moim gościem i ekspertem w tej sprawie będzie ponownie Bartłomiej Dorobisz z firmy Loba Wakol Polska.
Dzień dobry, Justyna, cześć.
Witam Cię, Bartku.
Miło mi, że jestem znowu zaproszony. No Justyna, na to pytanie jest bardzo ciężko odpowiedzieć. To są tak indywidualne sprawy, jeżeli chodzi o dobór wykończenia powierzchni, że większość osób, e, widząc, widząc daną podłogę, od razu wie, czego szuka. Podłoga olejowana charakteryzuje się tym, że nie widać dużego filmu, natomiast podłogi lakierowane są wykończone na gładko przeważnie i jest widoczny film.
Dobrze, Bartku, czy jesteś w stanie jednoznacznie odpowiedzieć się za którąś z opcji?
Bardzo ciężko jest wybrać jedną opcję, naprawdę. Każda z ty-, każde z tych rozwiązań ma swoje zalety i wady.
Czyli podłoga w zasadzie powinna spełniać oczekiwania użytkowników, tak?
Dokładnie, to bym chciałem powiedzieć na samym początku.
Dobrze, to może skupmy się teraz najpierw na podłogach lakierowanych. Jakbyś mógł pokrótce wskazać zalety i wady podłóg lakierowanych.
Podłogi lakierowane mm, są przeważnie teraz wykonywane już y, na etapie produkcyjnym. Są to przeważnie producenci wykonują już gotowe podłogi lakierowane. Y, przeważnie jest to system U V, to są podłogi, które są szybko utwardzane światłem. Ale chodzi o to, że podłogi lakierowane przeważnie widać na nich film, czyli są jakby troszeczkę inaczej zabezpieczone. Film jest widoczny, a ta powłoka daje nam możliwość tego, że jednak dłużej wytrzymuje bez dodatkowych pielęgnacji. Wystarczy nam bieżące czyszczenie, czy odkurzanie, czy e, pracą jakimiś specjalnymi szczotkami.
Czyli możemy powiedzieć, że są bezobsługowe?
Na pewno mniej wymagają obsługi niż podłogi olejowane. Tu możemy tak, tak, tak byśmy mogli w skrócie powiedzieć. I podłoga lakierowana, no jest, jest, jest to wada. Jeżeli dojdzie do uszkodzenia miejscowego, nie możemy naprawić tego miejscowego.
Aha, czyli generalnie podłogi lakierowanej e, nie można naprawić miejscowo, tak?
Miejscowo, tak. Jeżeli dojdzie do napra- naprawdę jakiegoś głębokiego zadrapania, no już się nam nie uda. Są środki, które proponuje również nasza firma, do jakichś mikrorys, czy do Tak, czy do, tak, czy do uzupełnienia tego zabezpieczenia, które daje pasta odpowiednia.
Miejscowego naprawienia mikrorysek małych, tak?
Są środki, które pozwalają nam tutaj wydłużyć na pewno żywotność.
A czy na przykład, nie wiem, rozumiem, że nie można jej naprawić miejscowo, tak? <laughs> Czyli na przykład już w przypadku moich dzieci, które jeżdżą po domu na hulajnodze w tą i z powrotem, podłoga lakierowana nie będzie zbyt szczęśliwą opcją.
No Justyna, jeżeli mm, dzieciaki jeżdżą tam i z powrotem, to na lakierze mogą być...
To na lakier muszę uważać, tak? Po prostu.
Tak jest, może wybierz olej.
Dobrze, to teraz powiedz mi, jakie są zalety i wady podłóg olejowanych.
Powiem o zaletach, bo to chyba zaczniemy od dobrego.
Dobrze.
Można naprawić je miejscowo, to jest bardzo ważna rzecz. Mhm. E, na pewno bardziej, osobiście wydaje mi się, że bardziej wydobywa jakby urok drewna. Jednak olej e, w dotyku nawet jest bardziej naturalny. Chodząc na bosaka po podłodze olejowanej, inaczej tak, a lakier wydaje nam się zimniejszy, chociaż niekoniecznie jest to prawdą.
Czujemy to ciepło może. Dobrze.
<laughs>
Okej, czy mówiłeś coś wcześniej o tej szczelności powłoki między podłogą, podłogą lakierowaną a olejowaną. Czy mógłbyś coś więcej o tym powiedzieć? Co, jak to przepuszcza?
Każda podłoga ma swoją chłonność.
Mhm.
I tutaj e, wiadomo, są różne na pewno systemy, ja ogólnikowo tylko podaję informacje. Na pewno podłogi olejowane będą bardziej chłonne.
Mhm.
E, lakier jest na pewno troszeczkę bardziej odporny, tak mi się wydaje i tak powinno być mniej chłonny.
Mniej chłonny. Tyle tylko, że przy y, oleju, z tego co mówisz, y, w sensie podłogach wykończonych olejem, e, trzeba zwracać uwagę na pielęgnację i na mm, konserwację, tak? Ale to chyba nie jest jakiś szczególny problem.
Nie, każdy domownik sobie spokojnie z tym da radę. Na pewno może jest, y, więcej trzeba poświęcić atencji albo troszeczkę więcej czasu, sumując na przykład użytkowanie podłogi olejowanej czy lakierowanej, ale naprawdę nie stanowi to dużego problemu.
Czyli lakierowana teoretycznie jest łatwiejsza w użytkowaniu,
Dłużej na pewno nam wytrzyma codzienne użytkowanie bez dużego nakładu prac. Natomiast olejowana, no troszeczkę bardziej musimy tutaj się jednak liczyć z...
że musimy ją zapielęgnować. No wiadomo, mamy surowiec naturalny, mamy olej, to chyba nie jest jakiś problem, żeby doolejować podłogę, tak?
Tak, tak, czy zastosować odpowiedni środek do pielęgnacji.
To wygląda zupełnie inaczej, czyli dla każdego coś miłego.
Każdy jednak musi wybierać pod siebie. Naprawdę bardzo ciężko y, przekonać kogoś do oleju, jeżeli jest zwolennikiem lakieru i na odwrót.
Chciałabym, żebyś wytłumaczył jeszcze różnicę między olejowoskiem a olejem i lakierem, bo w zasadzie olejowosk to jest tylko chyba taka y,
A olejem? To jest taka hybryda, mieszanka.
hybryda pomiędzy lakierem a olejem, tak?
Tam jest nie do końca. E, Olejow, olejowosk to jest olej z dodatkiem wosku.
Rozumiem.
Czyli najprościej mogę powiedzieć, że to jest, jeżeli chodzi o wygląd powłoki, to jest coś pomiędzy lakierem a olejem.
Okej.
Ponieważ olejowosk tworzy też delikatny film. Lakier go tworzy jakby największy, natomiast olej wydaje się podłoga jak najbardziej naturalna, nie pociągnięta żadną powłoką.
Dobrze, no to teraz jakbyś mógł powiedzieć zalety i wady podłóg wykończonych olejowoskiem.
Tak w skrócie.
Czy są jakieś specyficzne?
Powiem, jeżeli, nie, nie, nie ma jakichś bardzo dużych różnic, yy, uczciwie powiem, miejscowo tak jest.
Też można naprawić pewnie miejscowo, tak?
E, moż, wygląd podłogi olejowoskowanej, czy wykończone olejowoskiem, e, bardziej jest zbliżony optycznie do podłogi lakierowanej, ponieważ widać delikatny film i można na przykład nakładać sam wosk, podwyższając glosowość takiej podłogi.
Można naprawić miejscowo, to jest zaleta też, tak?
Tak, jak najbardziej. To jest też bardzo ważna rzecz. Powiem, jeżeli chodzi o olej i olejowosk, to są bardzo podobne systemy. Jedynie lakier się troszeczkę różni.
To teraz najprzyjemniejsza część naszego odcinka. Przetestujemy podłogi olejowane, lakierowane. Będziemy coś wylewać.
O, ciekawe.
To teraz przeprowadzimy test tego, co może wylać się na podłogę lakierowaną i wykończoną olejowoskiem. I zobaczymy, jak one się zachowują. Zaczynamy od kawy. Podłoga olejowoskiem, podłoga lakierowana. Widzicie Państwo, że z podłogi lakierowanej spływa trochę jak woda po gęsi. Nie wiem, jak długo mogę iść po ścierkę, ale chyba już wystarczy. Mam wrażenie, że z podłogi lakierowanej szybciej ta woda spływa i chyba mniej wchłania się w strukturę drewna. Nie wiem, czy Państwo to widzą, ale moim zdaniem podłoga olejowana bardziej wchłania ciecze. Zobaczymy dalej. Dobrze, to teraz na te same podłogi wyleję bardziej niewdzięczny materiał, jakim jest wino. Muszę tylko trochę dolać, bo chyba za mało sobie wlałam. Ok, próbujemy. Zobaczymy, co się wydarzy. Dalej z podłogi lakierowanej szybciej spływa. Myślę, że mogę już wytrzeć. I zobaczymy, czy nie będzie żadnej plamy. Ok. Olej. Nie śpieszę się, bo w reguły z domu, w domu tak szybko po ścierki nie biegamy. W zasadzie z podłogi lakierowanej wino schodzi tak, że mam e, mokry ręcznik, ale na obydwu strukturach nie ma śladu wylanego wina. Dobrze, to żeby nie było tak łatwo, e, wylejemy jeszcze raz wino i zostawimy na dwadzieścia minut.
Musicie nam Państwo uwierzyć na słowo, bo zapomniałam budzika. Okej, mam, bardzo dziękuję. No i zobaczymy się za dwadzieścia minut. Dobrze, to minęło dwadzieścia minut. Zobaczymy, co się stało. W zasadzie to nic się nie stało. Na podłodze lakierowanej nie ma żadnej plamy. Przeczyścimy jeszcze trochę wodą. W zasadzie to nie jestem w stanie stwierdzić, gdzie wylałam wino. Czyli po dwudziestu minutach w zasadzie nic się nie stało. Nie ma żadnej wyraźnej plamy na żadnej podłodze, ale nie próbujcie tego w domu. Zapraszamy również do obejrzenia kolejnego odcinka z naszego cyklu Design przy kawie, w którym poruszymy kwestie związane z wyglądem podłogi drewnianej, najnowszymi trendami, a także zdradzimy Państwu kilka aranżacyjnych sztuczek. Do zobaczenia wkrótce. Dziękuję Ci, Bartku.
Justyna, bardzo dziękuję.
Do zobaczenia.